Witajcie moi drodzy, wróciłem z Poznania. Pozdrawiam Basię, bo to dzięki niej dostałem taką fajną pomadkę, która by chroniła moje usta przed wysychaniem, bo ostatnio miałem takie wysychania, tak więc może się przydać. I od razu co wam powiem, to to, że w Poznaniu byliśmy tam faktycznie w jednym miejscu i mieliśmy jechać do drugiego, no ale było za późno, żeby tam podjechać, bo było zamknięte. Dlatego pierwszą grę, jaką wam pokażę, to jest na Nintendo DS-a. Udało się zgarnąć po bardzo atrakcyjnej cenie taki oto ciekawy produkt. I powoli, pewna kolekcja się powoli, bardzo powoli uzupełnia. Tak. Sonic Colours na Nintendo DS-a. Jako że mam wydanie na Wii i je także też pokażę, żeby udowodnić, że nie kłamię, to mam te dwa wydania. I jest to jedna z najlepszych, najnowszych gier z Soniciem. Sonic Colours jest najlepsze. Zarówno jak wydanie Wii, które jest bardzo dobre, jak i na DS-a, które mimo wszystko bardzo różni się mechaniką gry. Przede wszystkim to jest tak naprawdę odpicowany Sonic Rush, ale powiem wam, zaskoczyło mnie to. Zaskoczyło mnie to, co tutaj jest. Przede wszystkim usprawniono bardziej mechanikę grania, dodano bardziej już bardzo nowoczesny, soniczny schemat grania, no i przede wszystkim wyciśnięto, mi się wydaje, z DS-a wszystkie możliwości techniczne, bo graficznie no, wygląda całkiem ładnie, szczególnie model Sonika jest fajnie zrobiony. Słuchajcie, kupiłem tą grę tam w tym miejscu, gdzie wam mówiłem w filmie o tym, w Poznaniu jak byliśmy, zresztą filmik możecie zobaczyć sobie. Słuchajcie, wiecie ile było? Tak. Za tyle było. Myślałem, że nie będzie instrukcji i tych wszystkich papierków, ale jednak się znalazło. Wszystko w bardzo dobrym, świetnym stanie. Zaraz wam pokażę paragon i pokażę wam jeszcze jeden dokumencik związany z tym sklepem. Instrukcja czarno-biała. Jeszcze zachowałem sobie taką naklejkę. O. Była na tym, na górze okładki. O. Zarejestrowałem się w tym sklepie. O. Takie coś tutaj jest. Michał G. Aha, no dobrze. I tutaj taki długi paragon dostałem i co ciekawe, jak się zarejestrujecie, to nie ma znaczenia, gdzie mieszkacie. Ja podałem swój prawdziwy adres i tak dalej. To dostaniecie, gdzie mam portfel. Tu mam portfel.
I ja wam pokażę, co dostajecie wraz z tą rejestracją. I dostajecie coś takiego. To jest niby pierdółka, ale to jest bardzo ważna plakietka. Bo dzięki tej plakietce można dostawać promocje jakieś ciekawe. Rabaty, inne tego typu rzeczy. Takie coś jak karta klienta. Wziąłem, a czemu nie? Będę co jakiś tam czas przyjeżdżał, to zobaczymy, co będzie fajnego. Natomiast samą grę mam w Nintendo DS-ie, bo ją sobie wczoraj przetestowałem. I tak wygląda oto ten cartridge. Świetny stan, wydanie angielskie, takie jakie zawsze chciałem mieć. I gra jest po prostu świetna. Mogę wam chwileczkę pokazać, jak to wygląda. Gry na Nintendo DS-a przyzwyczaiły mnie do tego, że albo sejwuje się grę automatycznie, albo sam musisz o tym pamiętać, żeby zasejwować grę. O, tak wygląda Sonic Colours na DS-ika. I zobaczymy sobie, jak to wygląda. Bardzo fajne wydanie, powiem wam. To jest co innego, niż byście się spodziewali po wydaniu na Nintendo DS-a. I co ciekawe, są filmiki. Oczywiście skompresowane, no ale jednak są. Zobaczmy sobie intro, krótkie. O, i tutaj można wywnioskować, że Sonic na DS-ie wygląda ciekawie i tyle. No i taka oto fajna animacja, można rzec. Jest to ostatni tytuł z Soniciem na tą konsolę. Ostatni. Tak więc coś to może oznaczać. Dobra. Muzyczka prawie jak z wersji Wii. Opcje są bardzo podstawowe, ograniczają się jedynie do nazwy gracza. Tak, nazwy gracza. Ustawienie czasowego ograniczenia, czy włączyć, czy nie. Ja mam wyłączone, bo nie będę na to zwracał uwagi. I skasować dane, ale co ciekawe, jest tu coś takiego jak skasować tylko postęp w grze albo cały postęp, czyli jeszcze obrazki i te inne tego typu rzeczy, ponieważ w tym wydaniu jest do zbierania są do zbierania obrazki i inne tego typu rzeczy, soundtracki. O, i tak wygląda menu główne. L-ką można mieć dostęp do szybkiego podręcznego menu wybierania poziomów. Można sobie w tym momencie wywołać poziom. I tu się zbiera tak samo jak na wersji Wii gwiazdki czerwone, które zapoczątkowały dużą manię na soniczne zbieranie czerwonych gwiazdek. No i jak weźmiemy R-kę dalej, to mamy albo eventy do zebrania, albo tracki, albo ilustracje. Ilustracji jest najmniej. Ilustracje są generalnie na górnym ekranie i tylko możemy je tak zobaczyć. Nic więcej nie przybliżyć, nie jakieś więcej informacji.
Tylko tyle, mamy 42 obrazki. Mamy pewnie dużo tracków do odblokowania i eventy. Same eventy, powiem wam, no jest ich dużo. 125. Nie, więcej. Co? 105, 100, wow, 160. 161. No proszę. Dobrze, zajmijmy się samym gameplayem. Pokażę wam pierwszy poziom, bo w nim mi bardzo kiepsko poszło. Tu mamy trening, ale trening jest taki sam jak w Rush Adventure. Bardzo podobny jest. You forget something? No pewnie dużo przecież, tak? <laughs> I co ciekawe, jest tu taki lepszy patent niż w Rush Adventure i ogólnie Rushu, ponieważ w tych poprzednich grach zbierało się szmaragdy za pomocą albo jakichś dziwnych przeszkadzajek, które trzeba na nie wskoczyć i się rozpędzić tak, żeby wylecieć w inny wymiar, albo przechodząc misję. Natomiast tu jest jeszcze wygodniej. Tutaj zbiera się szmaragdy tylko wtedy, kiedy się zbierze daną ilość pierścieni. Jeżeli się nie mylę, to 50 albo więcej. Kończy się poziom i od razu przy końcu poziomu gra pyta nas, czy wejść do specjalnego poziomu. Fajna sprawa i to, powiem wam, poprawia bardzo rozgrywkę. Wiadomo, można powiedzieć, że to jest łatwy sposób, taki trochę hipsterski, no ale jak wiecie, czasami lepiej coś ułatwić, lepiej coś czasami ułatwić, niż to spieprzyć. Dobra. Gra idealnie pasuje do powiedzenia, że to jest Rush trójka, bo rzeczywiście zasadniczo tak to jest, tylko że z innymi tutaj kolorkami, pierdółkami do zbierania i innymi rzeczami. Ale to jest dalej dobry Sonic, trzeba przyznać. No i tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, gdzie tu mam przyspieszenie, bo na razie tutaj nie mam paska odpowiedzialnego za boosta. Ale tu już jest normalny homing attack wreszcie. Jak jest celowniczek czerwony, wiadomo, w trakcie skoku jeszcze wycelujemy. Tak jak to jest zawsze i jest fajnie. I jest super, to mi się podoba.
Tutaj Sonic ma w ogóle nowe ruchy. Wzięte pewnie Sonic Unleashed, ale to już dowiecie się albo sami, albo gdybym robił z tej gry let's play, ale to kiedy to będzie, to ja wam nie powiem kiedy. Bo to nie będzie łatwe. Dobra. Tu mamy ładnie. Tylko coś wolny ten chomika, tak mi się wydaje. Na Wii wyglądało to szybciej. O, i tu mamy taki motyw. I tu mamy taki motyw, mamy bardziej już widok na górny ekran, na dole nic się nie dzieje ciekawego i jedynie co zbieramy to pierścienie i omijamy przeszkody w postaci tych takich balonów czarnych z mordą Eggmana. Taka mała nowość, a co? I to tyle. O. Mamy podsumowanie. Ranga C. I zwróćcie uwagę na górę. Sonic jest smutny, ale co ciekawe, kamera się obraca i można dokładnie zobaczyć model Sonika. Jak on wygląda, jak jest fajnie, fajnie naświetlony. Czy fajnie naświetlony, czy prawidłowo naświetlony, nie wiem, ale no nawet to wygląda ciekawie. Muszę powiedzieć. Tylko czemu ty taki smutny jesteś? Przecież nie dołuj się, to jest tylko ranga C. To nic takiego. O, i właśnie o tym mówiłem. Czy wejść do specjalnego poziomu numer 1? Oczywiście. Tak. I pokażę wam szybko, na czym to polega. Ale to jest dokładnie to samo, co w Rush 1, ponieważ w Rush Adventure nie było czegoś takiego jak te specjalne poziomy. To tu jednak to wróciło. I za każdym razem, gdy mamy nową sekcję, to zbieramy zupełnie inne kuleczki i one się podświetlają. Pozostałe nie zbieramy, ponieważ one nie są nam na razie potrzebne. Po prostu je odbijamy. I tak to wygląda. O, i bonusy tutaj ukryte. Zbierać trzeba, bo można dostać więcej. Bardzo prosty jest to poziom. O, zbierzemy tą kuleczkę w kolorach Amigi i mamy dodatkowe orby. O, i tak to wygląda mniej więcej. I są trzy etapy. Teraz drugi jest etap i mamy zbierać te niebieskie kuleczki. I muzyczka przyspieszyła.
O, i tak to wygląda. Wedle moich planów został mi tylko All Star Racing na DS-a. I w zasadzie mam pełną kolekcję gier z Soniciem na DS-a. To jest nieprawdopodobne, jak to szybko się zebrało. I w końcu nie będę mógł sobie zawracać tym głowy, żeby szukać na Allegro nie wiadomo czego. I byśmy zajęli się innymi grami. Wreszcie. O, znowu amigowska kuleczka i jadymy. O. No i gucio. Tudum. No pewnie, że jestem cool. Przez K i U zamknięte. O. Następne gry z Soniciem na Nintendo, na system przenośny Nintendo już zupełnie będą inaczej wyglądały. To jest ostatni przykład Sonika, który jest na silniku z Rusha, bo oczywiście technologicznie to jest wszystko obarczone. Obarczone małym błędem deweloperskim, można by było coś więcej zrobić, no ale widzicie, niestety. Niestety sprzętowo się nie zgadza. No ale nie jest źle, bo przynajmniej gra jest ciut inna. O, ranga S jest maksymalna. O, to trzeba się postarać już tutaj. Myślałem, że A jest najbardziej taka maksymalna, a tu SK. Możemy sobie zobaczyć model Sonika. Oczywiście nieruchomego. Szkoda. Chociaż mógłby mrugać. No, grafika, trzeba powiedzieć, porównywalna do PlayStation, można rzec. Nintendo DS to taki playak na dwóch ekranach. No i okej. To by było na tyle z Sonica Colors. Będzie to bardzo długi unboxing i gameplay w jednym. Znaczy, tu w tym wypadku tej pierwszej gry to nie będzie unboxing, ale no pokaz. I mam pełne wydanie Sonica Colors. Jestem taki. Jestem taki i siaki. A teraz szybka prezentacja kolejnej gry na Xboxa. Tak, Xbox ostatnio ma za dobrze. I ta paczka została wcześniej otworzona przez moją siostrę, bo coś tam do mnie jeszcze przyszło listowego. I jak widzicie, uzupełnienie kolekcji. Jest to Sonic Riders na pierwszego Xboxa. Ostatnie wydanie, jakie chciałem. Więcej wydań nie ma. O, i tak to wygląda. Już zwykły napis Sonic Riders. Ciekawe dlaczego. Pal. Czemu tak łapie? Dziwnie tą ostrość.
O. I tył po angielsku, czyli bardzo super ze strony sprzedawcy. O, i kolejne piękne, pełne wydanie, nawet patrzcie, jest ulotka. Zobaczmy, co w tej ulotce będzie. Mniej więcej rzućmy okiem. Instrukcja jest czarno-biała, ale mam nadzieję, że fajnie będzie wszystko rozpisane. Tak. No to świetnie. I zobaczmy jeszcze Segę, co nam tutaj proponują ciekawego. Jak widzicie, każda wersja jest skupiona na własnym. O, proszę, na 360 już. Nieźle. Każda wersja gry jest skupiona na własnym sprzęcie. O. Na PS2 jest po prostu PS2. Albo Sony. Full Auto na 360. O, Football Manager na Xboxa 360. Nieźle. I jeszcze inne dostępne gry. Tak. Zobaczmy grę. To jest niespotykane. Ta ulotka jest historyczna. Bo są dwa Xboxy w jednym. Zobaczmy tego cwaniaka. No, płyta jest w stanie ok. Tam są jakieś zarysowania. Ale generalnie nie ma tragedii. Dzisiaj oczywiście zobaczę tą grę, jak ona będzie działać. I powiem wam, czy ona się różni specjalnie od wersji PS2 i GameCube'owej. I przy okazji ta gra niedługo będzie miała 10 lat i będą gameplaye z trzech wersji. Pokażę szybko jedną planszę, <clears throat> jedno okrążenie z każdej wersji pokażę i będziemy mogli sobie powiedzieć mniej więcej, czy ta gra jest ok, czy jest warta polecenia, czy też nie. W porządku, to było na razie tyle z tej strony. Dwie gry w jednym i takim oto akcentem dosyć ciekawym żegnam Was i do zobaczenia w następnym filmiku, bo niedługo nakręcę drugą część z poradnika kolekcjonera do gier i opowiem Wam, jak przechowywać gry i jak też sobie dobierać tytuły tak, żeby to było wszystko spójne, o, powiedzmy sobie szczerze, bo coś musi ze sobą współgrać. Tak więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. A, no przecież zapomniałem o jednej sprawie. Skoro tą grę dałem za 25 zł, to tą grę kupiłem jako jedną z pierwszych przez OLX za 29,50 i uważam, że cena jest rozsądna, bo widziałem na Allegro wydanie było to Xboxowe dosyć przecenione. Widziałem za 50 zł raz było. A później było za 47. Wytyfy, nie? I teraz mam tak za prawie 3 dychy, taki sam stan i w sumie co mi tam szkodzi, nie? No dobrze, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia wam.